I witam w kolejnym odcinku z serii Half Hour z gry Orcs Must Die. Oj, łucznicy. Biedne to ulepszenie moje. I nie trafiłem stunem. Ale ci łucznicy są wkurzający. Stun! Nie wiem, czy trafiłem. Główka! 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 Nie ma główki. Ojej, no oni strzelają do mnie. Ale jak oni się przebili tu? Za nim! Główka! Główka razy dwa. No i widzicie, tak to trzeba ulepszać cały czas. A mi ciągle kasy brakuje, no kurde. No czterech mi zabrakło. No dobra, trudno. Główka. No nie ma, o jest główka, dobra. O Jezus Maria, ile was tu? Trzeba was tu tradycyjnymi środkami wykurzyć. Nie, dobra, ta kusza jest taka świetna, że ja tu miecza nie potrzebuję. Tylko wolniej zabija. A no ja pierwszy raz mam tak, żeby oni się tak przebili. Oczywiście jakiś limit jest, ile tych orków może przejść przez tą szczelinę, ale raczej mały. No teraz też mają przechlapane zupełnie. Ostatnia fala. Także tu se damy jeszcze. Te ściany są tak świetne, że one po prostu muszą być.
Czas na piknik!
Czas na piknik! Dobra, tu już nic nie... No to przez to jak przejdą, no to będą dobrzy. Uwolnić hordę. Uwolnić hordę trzy. No i znowu piknik. No i znowu ta seria nie będzie pełna. Tylko z Air Force Missions mi wyszła pełna. Z Dooma była dwadzieścia pięć minut. A ta wyjdzie jeszcze mniej. No ale to demówka, tak bym pokazał więcej. Oj, sorry. Tak bym pokazał więcej i to wiele. Bo w to się, w to można godzinami grać, no. Spójrzmy prawdzie w oczy, ona wciąga niesamowicie. Niby, że to tylko gra taka typu Tower Defense. Główka! Główka! Ty, a tu ork leci obok mnie, nawet go nie zauważyłem. Patrzę się tam z tyłu, oj, łuczniki. Ja, narasza was.
A ty co? Ten zaczął mnie wyprzedzać, pułapki go nie biły. Oj, jak mi przy... Boże, jak oni latają. Przykro mi. Napierdzielać. E, ja chcę główkę. Aj, z daleka się nie da główki chyba. Dobra, te pułapki są takie, że oni przez nie nie są w stanie przejść. Ja jestem za koksiasty. Dajcie mi główkę! No nie ma główki. Ale łuczniki do mnie biją. No zaraz zginął właśnie. Następna fala. I to już ostatnia. O, potki, potki. Hmm, jeszcze sobie weźmiemy. Czekajcie, ja jeszcze się tu obkupuję. I ty też, i ty też, i ty, i ty też. Dobra. No chodźcie tu w te pułapki, no co wy. No dostali ze stuna, niemożliwe. Główka. Jest, dostał z takiej odległości. Super, naprawdę. Urzekła mnie ta historia. Tak w ogóle mam mało życia. Chyba się przebiegnę tam po tego pota, tak na rasza. Ej, no przeszedł. Ty, ty jesteś numer jeden, masz główkę. Ty też jesteś numer jeden. O, główkę masz, no, w prezencie. Napierdzielać, yeah! Co ty se myślisz? Dajcie mi tego pota. Alergię na orki! On ma alergię na orki. Dobra, napierdzielać, napierdzielać, yeah! I tam ktoś leci. Główka! Jest główka. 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 A już w pułapki wejdą. Dobra, dobra, dobra. Ile ich tutaj lata? Do tyłu, ludzie, do tyłu. Główka. E, główka. I taniec na kolcach, je, oj, współczuję gościu. <laughs> Na kolce tak się nadziać. No dobra, i w tym momencie kończy się demo Orcs Must Die. Statystyki sobie sprawdzimy. dwadzieścia punktów szczeliny, sto siedemdziesiąt siedem zabici przez pułapkę i osiemdziesiąt cztery zabici w walce. Wróć i kontynuuj i w tym momencie kończy się demo Orcs Must Die. Także ja w tym miejscu żegnam się z wami. To był ła seria Half Hour z grą Orcs Must Die. Możecie się spodziewać, zagrajmy z tej gry.
A ja tym razem, tym póki co żegnam się z wami, mówił dla was TheDragonphis. Do zobaczenia, na razie, trzymajcie się.